Cześć kochana, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Kochane Ciało. Dzisiaj chcę opowiedzieć o tym, jak zmieniała się moja relacja z jedzeniem na przestrzeni lat. Od różnych diet, od tego, że po prostu nie podobało mi się moje ciało, od wyjścia z tych epizodów objadania się, kompulsywnego jedzenia, zaburzeń odżywiania, jak to się po prostu zmieniało, transformowało przez lata i jakie jest teraz. Więc myślę, że to będzie ważny kierunek też, żeby rozpoznać sobie, na jakim etapie jestem, co tutaj dla mnie jest ważnego i jak mogę teraz mieć swój spokój z jedzeniem, bo na tym to głównie polega, słuchajcie, żebyśmy my miały ten spokój z jedzeniem i to jest to, na czym mi też zależy, żeby zadziewało się to u Was, dlatego że to jest nieporównywalnie ogromna jakość życia, jaką można mieć w porównaniu do tego, jak wcześniej to wygląda. Tak chaotycznie i niewspierająco, tak? Więc od samego początku, pokrótce oczywiście to powiem, bo inaczej ten podcast musiałby trwać kilka godzin albo tydzień, <laughs> jakbym to wszystko opowiadała. Natomiast esencję przedstawię Wam tutaj, zaczynając od tego, że na początku, kiedy po prostu źle się czułam w swoim ciele, no to znalazłam różne diety, tak? Pamiętam jedną z takich mocniejszych, która była dla mnie, to była dieta Dukana. Może słyszałyście, może byłyście na niej. Tam jest po prostu zjem dużo białka, schudnę, ograniczę te kalorie, będzie dobrze i można było jeść tego, ile się chce, natomiast można było jeść tylko to białko albo ewentualnie białko i tam jakieś otręby, jakieś takie szalone rzeczy. No i to oczywiście, że funkcjonowało, tak? Pamiętajmy też, że organizm na każdym etapie inaczej funkcjonuje, czyli kiedy nie jest tak bardzo zmęczony dietami, restrykcjami, to te efekty przychodzą dosyć szybko. W późniejszych etapach też, powiem to teraz, bo mi tutaj przychodzi, im więcej mamy tych podejść do odchudzania, im więcej mamy tych sposobów, ile razy próbowałyśmy sobie poradzić z tym, żeby to ciało wyglądało inaczej i tam nie było pracy z energią, z mindsetem, z tym, jak my się czujemy, z tym naszym wnętrzem, tej naszej pracy wewnętrznej, to dla organizmu po prostu było wykańczające. To było męczące. To jest to, gdzie my próbujemy w świecie zewnętrznym coś zmienić, a nie da się tak. Nie ma żadnej zmiany, która zachodzi w świecie zewnętrznym, dopóki my jej nie dokonamy w naszym wnętrzu. Tak? Więc I ja zobaczyłam, że to działa i później oczywiście musiało to działać przez jakiś czas, bo sama dieta nie działa, tak jak tutaj ten powód podałam, tak? Myślę, że to już wiecie, słuchając mojego kanału. Mm, Natomiast zachłysnęłam się tym, że dobra, mam ten rezultat, który chciałam, no to teraz mogę go powielić. Może teraz nie będę jadła tylko tego białka, tylko na przykład ograniczę kalorie, albo będę wpisywała w aplikację różne tam produkty, bo tak brakowało mi tych produktów ulubionych, czy słodyczy, czy jakichś ciast, czegokolwiek, co po prostu lubiłam i nie chciałam z tego rezygnować. Więc później w cwany sposób <laughs> próbowałam sobie pomóc to, stosując różne zamienniki. I to też nie jest głupi pomysł, powiedzmy sobie szczerze. Natomiast kiedy, tak jak mówię, to wszystko jest robione z lęku, że ja się bałam, że przytyję, że ja się bałam, że będę źle wyglądać, że dla mnie to będzie naprawdę trudne do udźwignięcia, że to ciało moje się nie zmieni, ja robię wszystko i ono się nie zmienia, to ten efekt musiał być taki. Bo dopóki my nie dołożymy właśnie tej naszej esencji, duszy, tego kim my jesteśmy, do tego co my robimy, to cały czas będziemy czuli się jak na poligonie. Cały czas będziemy się czuć, że musimy się na maksa z tym szarpać, że musimy bardzo dużo tam wkładać wysiłku i energii. I nie mówię tutaj też, że praca z energią jest super łatwa, bo to jest ta nasza zmiana przekonań, tego co płynie przez e, lata przez nasze pole. Natomiast tam jest ulga po prostu. A szarpiąc się z dietami, ze światem zewnętrznym, z kilogramami, z ciałem, z wyglądem, z zakrywaniem się, z oversize'owymi ubraniami, z czarnym kolorem, bo to on wyszczupla, tam nie będzie spokoju, tam nie będzie ulgi, tam nie będzie takiego poczucia, że jest w porządku. Ale dobra, wracając do tych diet i tego Dukana, to później sobie właśnie szukałam tych zamienników. Później sobie szukałam różnych aplikacji, które pomagały mi trakować to wszystko, śledzić każdy ten krok, czyli ciągle byłam w kontroli, ciągle byłam w tym, że muszę wiedzieć co, jak i ile, bo jeżeli coś się wysmyknie, to po prostu to się nie uda i bardzo się tego bałam, tak? Czyli tego przytycia i tego, no przed czym tak bardzo mm, uciekałam, żeby to się po prostu nie zadziało. Nie chciałam źle wyglądać, tak? Nie chciałam się źle czuć. Dla mnie to się mocno wiązało z poczuciem własnej wartości. I w pewnym momencie, jak zaczęłam pracować ze sobą, to zrozumiałam, że potrzebuję przepracować sobie pewne tematy. I to są różne tematy. Ja w tamtym momencie, to może być u każdego różnie, dla mnie na tapetę były ważne, żeby wziąć na przykład lęk przed samotnością albo niskie poczucie własnej wartości. Tak? I to, kiedy zaczęłam pracować ze sobą, z emocjami, jakaś część mnie zaczęła czuć się lepiej. To była też praca z jakimiś traumami, schematami takimi z przeszłości.
I w pewnym momencie po prostu było mi coraz lżej, coraz lżej, więc to było jasne, że jedzenie było też prostsze, bo wszystko wtedy było prostsze i przyjemniejsze i nie musiałam odmawiać sobie tak dużo tych rzeczy, czyli mogłam puścić już tę kontrolę. I to była dla mnie ogromna ulga w porównaniu do tego, co było wcześniej, czyli to, że znałam tylko świat diet i tylko świat treningów, w których było bardzo trudno. Ja bym to zrobiła wszystko, co by mi powiedział trener, dietetyk i ja to robiłam, tak? Tylko że to nie funkcjonowało. Więc później dołożyłam ten element, gdzie zaczęłam pracować z traumami, czy właśnie z wewnętrznym dzieckiem, czy z tymi schematami. I to przez jakiś czas było też super opcją, bo dawało jakąś ulgę, właśnie, żeby można było iść w stronę tego lżejszego jedzenia, bardziej intuicyjnego. Natomiast później, po jakimś czasie, moje ciało znowu zaczęło czuć się gorzej. Miałam mniej energii, byłam bardziej taka zmęczona, zaczęły mi się pojawiać różne objawy, takie właśnie, że nie mogłam się skoncentrować, nie mogłam tak dobrze spać, nie mogłam, mm, tak jakbym nie mogła być do końca sobą. Znałam jakąś wersję siebie, która była bardziej taka żwawa i z takim, wiecie, bystrym umysłem. I tak jakbym straciła to. Tak jakby to nie było do końca takim elementem moim na pierwszym miejscu, a długo było i bardzo było to dla mnie ważne, że w taki sposób to dla mnie mm, no, funkcjonowało w moim życiu, tak? Że miałam taką cechę swoją, którą znałam i wiedziałam, że mogę ją wykorzystywać. I nagle, kiedy nie mogłam jej wykorzystywać, to czułam, że coś jest nie tak, coś jest innego. I zaczęłam zajmować się swoim zdrowiem. Tak mi przychodziło, żeby po prostu wesprzeć też siebie na tym polu. I przyszło mi też, żeby zacząć zmieniać to, że nie musi być tylko to, że jedz co chcesz i wyglądaj jak chcesz, tak? Bo da się to zamanifestować, ale jeśli są inne priorytety na dany moment, moim priorytetem nie było już odchudzanie, ja nie potrzebowałam tego, mimo że ważyłam więcej niż ważę teraz, dla mnie to było totalnie okej. Wyglądałam dobrze, czułam się dobrze, miałam tam, nie wiem, rozmiar S, jakby wszystko się zamanifestowało z tych elementów, które chciałam, więc to jest totalnie możliwe. Natomiast po tej zmianie przekonań, pracy z energią i tymi różnymi schematami, natomiast ważniejsze było już coś innego i dla duszy, i dla mnie, bo dla mnie jeszcze nie do końca ja byłam tego świadoma, to dopiero się połączyło później wszystko w większe kropki. I tak 2 lata temu, słuchajcie, zaczęłam inaczej podchodzić do jedzenia po raz kolejny. Zaczęłam jeść Można by powiedzieć, tak jak wcześniej bym pomyślała, że a to może to jest jakieś jedzenie restrykcyjne albo że to jest na diecie. Natomiast mnie naturalnie zaczęło ciągnąć do tego jedzenia. Zaczęło mnie ciągnąć do zdrowego jedzenia. Jedzenie zdrowe zaczęło mi smakować bardziej. Nie potrzebowałam znowu tak dużo cukru, dlatego że zajęłam się swoim zdrowiem, zajęłam się tym, jak się czuję, zajęłam się hormonami, zajęłam się jelitami. Ale za tym stała praca energetyczna, czyli to nie było tylko to, że dobra, to może teraz zmienię to jedzenie, bo to nigdy samo nie będzie działać. Żadna z tych rzeczy nie będzie sama działać. Sama praca z energią to będzie za mało, bo dusza będzie chciała to ucieleśnić w jakiejś formie fizycznej. Samo zmienianie jedzenia i treningów w dużej ilości, małej ilości, więcej brzuszków, <laughs> mniej brzuszków, też nie będzie funkcjonowało, tak? I w pewnym momencie to mi kliknęło, że coś, co wtedy robiłam z lęku, może jak ja jadłam więcej tego białka, bo bałam się, że schudnę, bo bałam się, że będę samotna, teraz jak będę jadła więcej tego białka, to mogę to przecież zrobić też z miłości. Bo, przypominam, nie ma znaczenia, co robisz, ale to, kim jesteś, kiedy to robisz. I to jest kluczowe w tym. Więc kiedy zmienia się to, kim my jesteśmy, to z automatu wszystko to, co my robimy, ma zupełnie inny efekt, ma zupełnie inny rezultat, nawet jeżeli jest tą samą rzeczą. A my to oddzielamy czasem, dobra, jem to, nie jem tego. Kiedyś byłam na diecie, teraz nie będę na diecie. To nie jest bycie na diecie i w pewnym momencie to zrozumiałam i zrozumiałam, że to wszystko się po prostu ze sobą łączy. Karmiące myśli, karmiące jedzenie, karmiące emocje. Tak? Czyli to, co myślę, to, co jem, to, co czuję, to jest to, gdzie my wtedy możemy enjoyować tę imprezę jeszcze bardziej. Że nie musimy skupiać się tylko na tym, że a bo ja siłą swoich przekonań sprawiam, że jak zadecyduję, że jedzenie na mnie nie wpływa, to na mnie nie wpływa. To jest, wiecie, o takim trochę wyższym już poziomie zaufania do życia, do prowadzenia, do tego, że ciało też chce być zadbane, umysł chce być zadbany, całe pole energetyczne chce być zadbane. I ono jest zadbane, kiedy dostaje wspierające pożywienie. I do tego ja potrzebowałam w jakiś sposób się przetransformować, też dojrzeć, zobaczyć siebie jako pełnowartościową kobietę, która jest godna tego, że ona może mieć spokojny posiłek, że ona może mieć jedzenie, które nie jest dietetyczne, ale jest karmiące ją, karmiące jej myśli, jej umysł, to jak ona się czuje. I zaczęłam sobie to zmieniać, słuchajcie, i zaczęłam zauważać, jak coraz więcej spokoju, dosłownie spokoju przypływa do mojego ciała. Czyli wcześniej to, co sobie wciąż powtarzałam, że to tylko przekonania i że nic innego, zaczęło się zmieniać, bo dzięki temu jedzeniu, które no było lepszej jakości, było też w większej ilości, bo ja wciąż jadłam za mało. Wciąż jadłam niewystarczająco dużo i nie przykładałam takiej dużej wagi do przygotowywania tych posiłków, kiedy zaczęłam robić to z miłością. Jak kobieta królowa, która siedzi sobie, ale może mieć też coś fajnego na talerzu i czuje się z tym totalnie dobrze, to ja zaczęłam też pokazywać sobie swoją moc sprawczą, że ja potrafię wyjść poza te ograniczenia, poza te ograniczenia mentalności diety, kultury diety, że jak się je zdrowo, to to jest właśnie bycie na diecie. A co jeśli jedzenie zdrowo, z miłości, to jest właśnie to, czego pragnie nasze ciało, o co prosi nasza dusza, żeby usłyszeć ją, z czym ona do nas przychodzi, z jakimi krokami kolejnymi, żeby można było to bardziej dogłębnie usłyszeć. I to się ze sobą, słuchajcie, zaczęło tak łączyć, że zaczęłam zauważać, że to nie chodzi o to, żeby to było idealnie, że nie wiem, nigdy nie zjesz czegoś tam, na co masz ochotę. Ale też chciałabym zwrócić tutaj uwagę, że to, co było dla mnie ważne, to trzeba popatrzeć na to, gdzie to już jest upychane pod płaszczykiem jedzenia intuicyjnego, a tak naprawdę już nie służy. Nie służy twojemu ciału, nie służy twojemu umysłowi, nie ma tam spokoju. Wiele osób mówi, że jedzą intuicyjnie, ale czują się fatalnie. No to co to za jedzenie intuicyjne? Intuicja to jest prowadzenie duszy. Dusza by nie poprowadziła w taką stronę, żeby czuć się gorzej. Albo by poprowadziła w taką stronę, żeby coś zrozumieć, nauczyć się, wyciągnąć wnioski, lekcje, a potem to przetransformować i zmienić, a nie iść w zaparte, jak osioł i dziwić się, że się źle czujemy. Zawsze naszym wyznacznikiem niech będzie to samopoczucie. Ja stanęłam do tego, bo powiedziałam sobie, kurde, no nie czuję się tak, jak czułam się wcześniej. I też, słuchajcie, tak jak wcześniej ta praca z przeszłością mi pomagała, tak później miałam wrażenie, że ta relacja z jedzeniem też tam, w tym momencie zaczęła się zmieniać i tak, że ta praca z przeszłością kontynuowana, ona sprawiała, że to mi zaczęło odbierać energię. Że coś, co wcześniej było dla mnie w porządku i dawało mi naprawdę więcej spokoju, tak teraz zaczynało mi dawać, zabierało mi dużo energii. I ja, przez to, że miałam mniej tej energii, miałam ochotę na mniej zdrowe jedzenie, na słodycze, na jakieś przekąski, tu nie do końca zrobiony dobry posiłek, więc zjem coś tam w biegu. I to sprawiało, że ja mm, zrozumiałam, że ja potrzebuję wzmocnić siebie, a nie szukać dziury w przeszłości, a nie to naprawiać, a nie kontynuować tę pracę z tymi schematami, z tymi trudnościami, tak? I w pewnym momencie zobaczyłam, że tutaj chodzi już o zupełnie inny rodzaj pracy, większej lekkości, większej przyjemności, większej kobiecości, w poczuciu wartości. To jest ta ewolucja, to jest ta nasza transformacja. I to już było dla mnie tak niesamowite, że wiedziałam, że wkrótce później będę musiała powiedzieć też o tym Wam. I później właśnie stworzyłam i ten kurs o zdrowiu, i tak to powoli zaczęło się toczyć. Natomiast chcę też powiedzieć, że to, jak to się transformuje w nas i to, jak jesteśmy w tym prowadzeni, jak sprowadza nas to ostatecznie do tego spokoju, to tam my czujemy, kiedy to jest yy, jedzenie intuicyjne, bo ja czuję, że jem dobrze, bo jest mi po prostu dobrze, a czuję, kiedy pracuję ze sobą tylko w krytycznych momentach, a całą resztę, no to jest, bo jest. Więc tam jest gdzieś to poczucie, gdzie mogłabym siebie trochę inaczej traktować. I będę nam pomagać w tym, żebyśmy my docierały do tego spokoju z jedzeniem, nawet jeżeli to trwa ileś czasu, to zazwyczaj trwa jakiś czas, bo no jak same widzicie, składa się po prostu z różnych elementów, z różnych etapów i dla mnie to jest niesamowite, że coś, co wydawało mi się na początku, że robiłam, znaczy robiłam na pewno z lęku, później na końcu mogę robić te same bądź podobne rzeczy, ale z miłości i efekt jest totalnie inny. I pójście na siłownię, teraz nie byłam już 2 miesiące ze względu na wyjazdy moje. W ostatnim czasie sobie pomyślałam, kurczę, czy ja nie powinnam zrezygnować z tego karnetu na siłkę i może tak zrobię, bo teraz lubię jeździć bardziej na rowerze i jakieś takie aktywności na dworze sobie praktykować. Natomiast to ciało się zmienia. To ciało jest dobrze odżywione, dbam o swój wewnętrzny stan, dbam o swoje myśli, dbam o swoją energię, po prostu. I to sprawia, że znowu to ciało zaczyna się zmieniać, tak jakby ono znowu wymieniało się na jakieś inne. I według mnie tak to funkcjonuje. Po prostu przenosimy się do innych rzeczywistości, w których my wyglądamy wtedy inaczej, ale najpierw dostosowana jest ta energia, bo taka jest kolejność, taka jest kolej rzeczy. Więc kiedy my nie potrzebujemy już tylko grzebać w tamtym, co było, i wytracać tej swojej energii, a potem zajadać tego, że zabrakło nam tej energii przez to, że zmęczyłyśmy się tym wszystkim, możemy już iść w tą lekkość i tam też jest dla nas wyregulowanie tej relacji z jedzeniem, żeby ona po prostu była Taka stabilna, taka okej, to jedzenie faktycznie mi służy, ono mnie karmi, ono jest dobre, ono nie jest dietetyczne, ono nie musi mi się kojarzyć z lękiem, ono nie musi mi się kojarzyć z czymś złym. Ja nie muszę się martwić, że tam mi czegoś zabraknie, bo tam ci niczego nie zabraknie. To nie jest tak, że tam niczego nie można jeść, bo to jest totalnie w porządku, tylko nie mówmy o jedzeniu byle jak, że to jest jedzenie intuicyjne, bo to nie jest dobry pomysł. To nie jest prawda. To nie jest coś, co nas wspiera. A my chcemy wybierać te rzeczy, które nas unoszą do góry, które nas wspierają, które sprawiają, że tam puszczanie tych kilogramów zadziewa się samoistnie. Tam równowaga jest dla ciebie dużym priorytetem, bo zaczynasz się o wiele lepiej czuć, więc to wszystko jest w harmonii, tak? Ciało, umysł, dusza, to wszystko jest połączone ze sobą i tam nie musisz się martwić o dodatkowe kilogramy, bo to po prostu wtedy zadziewa się samo. Ale my potrzebujemy pomóc czasem naszemu ciału. Dlaczego o nie nie zadbać? Potrzebujemy pomóc naszemu umysłowi. Dlaczego nie zmieniać tych myśli? Dlaczego nie zmieniać tego jedzenia? Dlaczego nie zmieniać tych działań, które my robimy na zewnątrz? Więc kiedy to będzie połączone ze sobą, to naprawdę jest turbo impreza wtedy. Jest bardzo dużo lekkości, jest bardzo dużo poczucia mocy, jest bardzo dużo chęci działania, jest dobry sen. I ty jesteś po prostu szczęśliwa i spokojna. Czy to nie o to chodzi? To nie chodzi tak naprawdę nie o to, żeby wejść w dżinsy z liceum, nie o to, żeby każdy mnie kochał, żebym podobała się wszystkim i żeby ludzie mówili, że dobrze wyglądam, co też jest miłe, wiadomo. Ale czy to nie chodzi o to, że tak głęboko, głęboko jest ci po prostu dobrze. Jesteś spokojna, jesteś szczęśliwa. Więc jeżeli o to nam chodzi i chcemy, żeby to było dla nas też ważne, to te elementy trzy ze sobą muszą się łączyć. Więc pozwól sobie na to, że ta relacja z jedzeniem jest elastyczna, że ona się zmienia. Od tych epizodów objadania, przez zaburzenia odżywiania, przez bycie na diecie, nie bycie na diecie, jem, nie jem, to co teraz. I pozwól sobie na to, żeby ona była spokojna i stabilna. Jesteś tego godna. Żeby to było jako spokojny element twojego życia. Żebyś mogła skupić się na tym, co kochasz. Dziękuję Ci za dzisiaj i do usłyszenia. Buziaki.